Witam was w grze Call of Duty, ja jestem CyberAdzio, jest ze mną Miły.
Siema.
Tak, i to jest ponownie zombie mod, <laughs> tylko że kolejna mapka.
Że a.
Tak.
Tak.
Na tej mapie nie jesteśmy...
Ja, ja od razu mówię... No, no, mów, mów.
Na tej mapie nie jesteśmy tak obeznani jak na tej poprzedniej, więc będziemy improwizować strasznie.
Tak, ja od razu powiem, że ja pierwszy raz gram na tej mapie nawet. No gin, jak do ciebie strzelam.
Bzz, bzz. Znaczy ja może pierwszy raz nie gram, ale grałem z raz albo dwa. Więc tą lepszą broń kupić. A, to ja nie mam kasy jeszcze. O Jezu.
No dzień dobry, ej. Dobra. Ja idę broń kupić, nie wiem co, co kupuję, ale okej.
Ja kupuję to za sześćset tradycyjnie.
To...
O, pierwsza runda.
Ło, tu się, się pamperek drze.
Ten fotel, jak, się, jak patrzę stąd często, z tego okna, to ten fotel mam wrażenie, że to jest zombie. Mylę fotel z zombiakiem. Zauważyłem, że częściej lecą tym oknem, tym podwórkiem.
Tak, wiem, wiem, to...
No.
Przestań się kiwać, bo cię trafić nie mogę.
Nie wiem, czy w ogóle w tym odcinku będziemy ryzykować, otwierać jakieś drzwi, czy coś takiego. Jezu, jak ja dzisiaj mówię. Ja. Dobra.
Jak zawsze.
<laughs> Powiedział, co wiedział.
Dobra, wyhaczył banie.
O, tu widzę, są, jak...
Idę tył zobaczyć.
tu są jakieś drzwi do otwarcia, tam jest broń. A i najpierw trzeba włączyć zasilanie?
Nie wiem. O, druga runda.
No. Czekaj, czekaj, jest jakieś zasilanie, co to jest? Nic to nie jest. A, to są schody jeszcze, no tak. Czyli trzy. Dobra, może później się, się pokusimy o to.
Dobrze.
Bardzo dobrze. Oj, oj. O, dostał. A, ty tutaj jesteś, okej, dobra. Zobaczyć.
Dobra, na razie się zapowiada, że utrzymamy jako tako.
To... Oj, kłopoty.
Uważaj, weszli ci tyłem.
Ło!
Ej, tutaj tym oknem ci weszli.
Dobrze.
Ale ty to widziałeś, czy nie widziałeś?
Nie widziałem. A gdzie to jest jeszcze okno?
Tutaj, no tym ci wbili. Chodź tu do mnie, chodź, cofnij się. Tam, gdzie ty kampisz.
Biegnę.
Tutaj tym oknem ci wbili.
Tym?
No tym tutaj, gdzie stoję.
Aha.
Gdybym akurat tam nie poleciał, by ci zarąbali. Staram się jak najgrzeczniej to ująć. Chociażby się przydało iść gdzieś dalej, aby skrzynkę znaleźć. Ale to jest w ogóle na tej mapie skrzynka. No powinno być. O Jezu, jakie to jest...
No dalej, ładuj, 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 ładuj. Oj, coś mi się zdaje, że tu długo nie pożyjemy.
Już tak źle się robi?
Rzucę...
No, kaleka, nie?
Masz kaleka?
Nie, ale zaraz będzie.
Można rzucić przez zamkniętą szybę granat? Zamknięte okno?
Szybę nie wiem. A czy przez okno rzucisz granat? Tak, wyrzucisz. Nie wiem, czy ja nie zrobiłem kaleki. Nie jest kaleka, dobra, ja mam kalekę za oknem.
Ło! Wbija, wbija, wbił.
Wycofuj, wycofuj.
Kaleka wbiła! Kaleka wbiła.
Dobra, tego możesz zabić, bo jest jeszcze jeden.
Podwójne punkty.
To chyba koniec rundy, to, tak? Nie widzę nikogo więcej.
Ja widzę.
Dobra, spoko. Kurde, ten kalekarz.
Już, już nie ma.
Ale on zapierdziela!
No.
Ej, dobra. Ja mam dwa tysiące, ty masz trzysta. Uważaj.
Ła! Ła! Łaj. Sieknął mnie.
Jakby nie patrzeć, byśmy musieli iść w górę. Gdybyśmy chcieli otwierać coś.
No to dalej.
Dobra, amunicję pełną mam. Dobra, ja otwieram pierwsze.
No.
Nie wiem, co tam dalej nas spotka. O matko. Myślę, że to był błąd, wiesz? Patrz, że tutaj miejsca jest.
Czemu? Ale to jest... No no.
Gdzie jest?
Fuck, tu nam będą wbijać.
A, ja wróciłem tędy.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Gdzieś tam.
Ja jestem na balkonie, zabijałem wejście. Ło, ale to będzie...
Czekaj, czekaj, coś miałem do naduszenia.
Ałaj, ałaj! No, dzięki.
Widzę. Okej, spoko, spoko.
Też nie sieknij kilka razy. Dobra.
Są tak tutaj patrzę. Tutaj są drzwi. Nie wiem, którym będę tutaj wchodzić. Tutaj mamy schody. Tej, tej, tu są...
Ej, to nie jest złe. O. Zobacz, to masz tylko balkon.
Łe, to są perki.
Co są?
Perki, takie, nie wiem, czy to jest na przyspieszenie, czy na szybsze ładowanie. To jest chyba na większy pancerz. Nie. Tutaj ten automat.
Aha.
Yy, double to chyba szybsze strzelowanie, ładowanie.
Fuck.
Najpierw trzeba włączyć zasilanie gdzieś.
Dobra, słuchaj, tutaj jest... Tam jest zasilanie coś. Tutaj będzie coś z zasilaniem pewnie.
Czyli gdzieś trzeba by jeszcze drzwi otworzyć, tak?
Tam gdzieś. Ale tu jest... Tu jest pikuś! Bierz, bo tu mamy tylko balkon. I tu.
Dobra, a były to jakieś bronie na ścianie? Co to jest? Dubeltówka zapewne. No.
Był, były na ścianie.
Jakiś Thompsonik.
Koktajl Mołotowa. Jakiś machine gun.
O, może być ten.
Co masz?
To jest ten niemiecki taki. Łośman.
Aha. Nie, ja mam te, co, te, te bronie, co chcę.
Czyli gdzie się bronimy?
Nie mam broni. Nie wiem, a to? To strzałka?
Yy, tutaj to jest do otwarcia tego.
Ej, tu są drzwi do otwarcia, można drzwi otworzyć.
Wiem, no właśnie. Tylko że...
Dobra. Uważaj.
Ty coś kupiłeś? Aha, broń.
No.
Dobra, spoko. Czyli jakbyśmy tutaj otworzyli tam, to jest kibel jakiś. Tutaj jest jedno okno. No nie wiem, to próbujemy tutaj, czy idziemy jeszcze gdzieś dalej? Dobra.
No nie, nie wiem, jak chcesz.
Zostajemy tutaj. Jak ty chcie, jak ty mówisz, żeby się bronić?
Słuchaj, oni będą nam tylko z dwóch stron wchodzić. Z dołu i z bal- balkonem.
Aha. No dobra, to zostajemy tutaj, nie? Na razie.
Tak.
Najwyżej coś później się pobawimy w punkty.
No. Ja tu, najlepiej chyba będzie gdzieś tu stanąć.
Tu schody.
Gdzie jest ten szmata?
To tutaj idzie.
Aha. Nie, to, to zabijaj.
Dobra, to kaput. A, świetno mu. Dobra, dostał. Dobra, piąta runda.
No.
Zobaczymy, czy wytrzymamy. I tutaj, tutaj da się włączyć takie coś elektrycznego, widzę.
Tak, może być ciężko.
Że nam nie będą...
Tak, właśnie. Tam jest skrzynka, no właśnie.
Tutaj. Tylko najpierw trzeba włączyć to zasilanie. Dobra.
Czekaj, co tu się robi? Już na dole jest.
Dobra, to ja...
Już go nie ma.
Ściana. Ej, tu jest ściana też. Z tyłu. Przy schodach. O matko. Mam nadzieję, żeśmy nie zrobili niczego głupiego.
Oj, to nie był chyba dobry pomysł.
A co?
Jakaś tragedia już się dzieje? Czy na razie nie?
No, na razie nie, ale już prawie.
Tylko tej skrzynki nigdzie nie ma.
No gin, jak do ciebie strzelam.
Natychmiastowe zabicie.
Oj, natychmiastowe?
Tak?
To dobrze.
Drzesz się. Też jak cholera, że ta barierka nie jest ten... Kret jakoś. Dobra. O, do, olej tu idzie. Dajesz tam radę?
Tak, ojej. Jak najbardziej.
Dobra. No, przypadkowo wlazłem.
Max ammo.
<laughs> Atomówka?
Dobra, ale ja tu nie mam nikogo na razie.
Dobra, kolejna runda.
Kaboom. Tak. I tu są fajne tek...
Się zastanawiam, czy nie,
Tu są teksty fajne.
nie otworzyć tych drzwi czasem?
Jak chcesz. Otwierasz?
Tak, otworzyłem. Tu są...
I wbijamy? Gdzieś ty po las.
Aby... Aby wy... Aha, to jest skrzynka!
Ha.
Także teraz przypa... Ej, tu są schody jakieś, cholera. Kurde, to jest okno na dole.
Miotacz ognia.
Czyli... A, to jest zasilanie.
Włącz. Oj, włączyłem zasilanie.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Włączyłem zasilanie.
No wiem, wiem, ale...
Ło! Radio! Chodź tu! Chodź tu! Uważaj, wiesz ile i tu leci?
O, w dupę.
Będę leżał zaraz. Chyba.
Staram się pomóc, jak mogę. Uważaj, uważaj. Mówię, że to był błąd. To wielki. Weź losuj. O, dobra. Plecy, plecy, ej, plecy!
Oj, oj.
Widzę.
No.
O, wow, sieknął mnie przy biegu. Dobra. Ja.
No bo mnie... Tak. No.
<laughs> Nie.
Weź bądź mądry, pisz wiersze.
<laughs>
O, natychmiastowe zabicie. Siepaj, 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 siepaj.
Bitch, please.
Dobra, włączyli, włączyli zasilanie, nie?
Tak.
To teraz czekaj, tu było coś. Tu coś było. Ołaj!
Ja!
Ołaj!
Aha, no bo to są te, że nie będą ci przewodzić.
Tak, tylko jak ja to mam tam wejść teraz?
No nie możesz, to zniknie samo po jakimś czasie.
Aha. Ło!
Shit, że ja tu niby sam jestem. Dobra, widzę. Shit! Muszę cię chociaż podnieść.
Too fucking close.
Ja, to jest okropne. <laughs>
No bo mnie... No, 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 no.
Ja. Już lecę chwilę.
Tak, to już, to chyba, chyba będzie nasza ostatnia runda.
Mówisz? Patrz, to ja jestem tutaj.
No chociaż banie. Wychacz.
O, reżim. Muszę cię znaleźć.
Leżę w tym korytarzu, w tym drugim.
Wiem, widzę cię. Shit!
Koniec gry. Siódma runda. No.
O Jezu. Nie, musimy jakoś to opanować se.
Nie wiem czy... Tak, tak. Nie, to jest mapa typowo na kilka, kilka tych, kilka osób. Nie na dwóch.
Więcej niż dwie, no.
Tak. No, to dobra.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku.
Dzięki za oglądanie.
Oceniajcie, komentujcie.
Trzymajcie się.
Jeśli chcecie, subskrybujcie.
Tak.
Cześć, pa!
No, na razie, cześć.